Czy ta historia jest o tobie? Była noc. Pewien pies pilnował domu. Nagle zjawił się złodziej. Pies zaczął ujadać. Głośno, rozpaczliwie szczekać. Obudził właściciela, ale złodziej zdążył uciec. Pan zbił psa za to, że go obudził, że szczekał. Następnej nocy złodziej wrócił. Pies już nie szczekał. Bał się kary. Złodziej spokojnie okradł dom. Rano pan znów zbił psa, tym razem za to, że nie szczekał. Może i ty czasem jesteś jak ten pies. Reagujesz? Mówią, że przesadzasz. Milczysz? Mówią, że zawiodłaś. Stawiasz granice? Jesteś zbyt surowa. Ustępujesz? Jesteś zbyt uległa. Cokolwiek robisz, jesteś nie taka, bo zasady zmieniają się w zależności od tego, kto patrzy. Ale wina zawsze jest po twojej stronie. I choć się starasz, choć liczysz na uznanie, choć podporządkowujesz się coraz bardziej, wciąż słyszysz, że jesteś nie taka jak trzeba. Ta luźna parafraza starej bajki Krasickiego może być metaforą twojego życia, może być metaforą schematu podporządkowania i uległości, syndromu dobrej, grzecznej dziewczynki, wiecznie nie takiej jak trzeba, metaforą braku poczucia sprawiedliwości i wewnętrznej wolności, metaforą mechanizmu gaslightingu i przemieszczenia winy. Ile razy karałaś siebie za to, że nie spełniłaś czyichś oczekiwań? Czy czasem czujesz się jak ten pies, wiecznie winna? Czy ta historia jest o tobie?